W takim razie przyszła kolej na mnie. Trochę dziwnie będzie siebie zapowiedzieć, ale powiem tak. Od dwudziestu lat zajmuję się biznesem. Od dwudziestu lat wśród ludzi, w których mogę wlewać wiedzę, motywację, zaangażowanie. I właściwie to, co robię, to jest to, co kocham. A jeśli w końcu wreszcie ktoś powiedział na świecie, że dobrostan jest najważniejszy, to ja się tym dobrostanem chcę właśnie zajmować. Szanowni Państwo, w dużym skrócie jestem prezeską Polskiego Stowarzyszenia Kobiet Biznesu, menadżerką, prowadzę własną firmę od ośmiu lat. No i tym, czym się potrafię dzielić najlepiej, w mojej opinii, w opinii uczestników, a miałam ich już w swoim życiu kilkanaście tysięcy, to wiedza o tym, jak prowadzić skutecznie działania biznesowe i jak wspierać zespoły. No i pozwólcie sobie, że pokażę Wam, znaczy pokażę, raczej Wam przeczytam zdanie, które dzisiaj do mnie przyszło i wpisuje się absolutnie w to, o czym chciałabym z Państwem porozmawiać. Czym jest dobrostan dzisiaj, z dzisiaj rano? Dobrostan to przede wszystkim filozofia życia oparta o naukę szacunku dla swoich potrzeb. To świadome, ukierunkowane na życie zdrowe i z dobrym samopoczuciem działanie. Szanowni Państwo, chciałabym, zaczynając tę prezentację o dobrostanie pracownika, powiedzieć, że jeśli nie znajdziemy czasu na nasz dobrostan, to będziemy zmuszeni znaleźć czas na nasze chorowanie. W mojej ocenie to, co możemy zrobić dzisiaj, będzie procentowało nam jak lokata za ładnych parę lat, ale skoro nasze życie się wydłuża, nasza aktywność zawodowa również, to zróbmy wszystko, abyśmy w tym dobrostanie, każdym dobrostanie mogli funkcjonować dla siebie, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, dla naszych bliskich. Czy w takim razie dobrostan, czym jest, od czego należy zacząć? Pozwólcie, że zapraszam Państwa w taką oto podróż. Dobrostan w moim ocenie najważniejszy niematerialny składnik każdego przedsiębiorstwa. Będzie to dwadzieścia minut o mózgu, o zdrowiu, o tym, jak budować zaangażowanie, o tym, jak kształtować równowagę, o tym, gdzie jest balans, jak jest to tak naprawdę z tym szczęściem, jak się mają pieniądze do pracy i czy w tym wszystkim jest nam potrzebna duchowość i co to jest Happy Index. To dzisiaj to, czym ja się chcę z Państwem podzielić. Zatem zastanówmy się tak na szybko i tak krótko, czym jest dobrostan. Gdybyście sobie Państwo mogli o to, na to pytanie odpowiedzieć, to pytanie jest również na dole i bardzo mocno zachęcam do tej belki, czy umiesz dbać o swój dobrostan, cokolwiek to na razie znaczy. Chciałabym, abyście Państwo zagłosowali, czy umiem, czy wydaje mi się, że umiem, czy może nie umiem w ogóle. Bardzo mi zależy na tym, żebyśmy też poznali w tej grupie, którą dzisiaj tworzymy, jaka jest retencja w głosach.
Czym może być dobrostan? Dobrostan jest to tak naprawdę subiektywne odczuwanie swojego życia jako wartości w spełniających się parametrach i tych duchowych, i tych fizycznych, i tych emocjonalnych, i tych finansowych, i tych zawodowych, kiedy oceniam swoje życie jako coś, co jest przyjemne i coś, co jest wartościowe. Światowa Organizacja Zdrowia pozwoliła sobie powiedzieć, że dzisiaj życie to nie jest tylko jego długość jako taka, która się nam notabene wydłuża, ale Światowa Organizacja Zdrowia powiedziała, że do dobrostanu należy dodać trzy komponenty. Pierwszy z tych komponentów to jest dodawanie długości do życia, drugi to jest dodawanie jakości tego życia i trzeci to jest dodawanie sensu tego życia. Wszystkie te trzy komponenty jest nam w stanie zabezpieczyć dobrostan pod warunkiem, że umiemy nim zarządzać albo że w ogóle pamiętamy o tym, że jest coś takiego jak dobrostan. Widzę, że dziesięć osób powiedziało, że umie, cztery zagłosowały na ten moment, że jeszcze nie do końca. No dobrze, idziemy dalej. Dobrostan pracownika jest trochę innym zjawiskiem niż dobrostan, dobrostan człowieka jest czymś innym niż dobrostan pracownika w organizacji, bo gdybyśmy chcieli przenieść zero-jedynkowo jedną definicję na drugą, to moglibyśmy powiedzieć, że rolą organizacji jest zabezpieczyć dobrostan pracownika. Otóż nie do końca. Dobrostan w organizacji to jest proces, który mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie bardzo dynamiczny, ale też ciągły, powtarzalny i modyfikowalny, który ma nauczyć nas, menadżerów, zarządzać potrzebami naszych pracowników. I to nie znaczy, i ta druga część wypowiedzi, którą widzicie Państwo na slajdzie, jest kluczowa, to nie znaczy, że organizacja ma zaspokajać wszystkie potrzeby pracowników, ale ma stwarzać możliwość, dawać ro-, możliwość realizacji się tych potrzeb. Popełniłam swego czasu na LinkedInie taki artykuł o tym, że owocowe wtorki w organizacjach nie działają. Otóż one nie mają prawa zadziałać, bo są działaniem jednostkowym, które zawsze przyrównuję do tego, kiedy spotykamy meduzę na plaży i próbujemy ją uratować i wrzucamy ją do morza. To nie do końca chodzi o to, żeby ratować tę meduzę, tylko trzeba byłoby się zastanowić, dlaczego ta meduza jest na plaży. Tu też nie chodzi o to, że ty jako przedsiębiorca, ty jako właściciel firmy, ty jako pracownik działu H R-u masz teraz zaspokajać wszystkie potrzeby swoich pracowników. Nie, ty masz stwarzać przestrzeń do tego, byśmy my mogli najpierw powiedzieć, jakie my te potrzeby w zakresie naszego dobrostanu mamy i w jaki sposób my możemy pogodzić te działania biznesowe z tymi działaniami, które są we mnie w środku i są moją potrzebą. Dopiero wtedy możemy uzyskać jakiś konsensus, po którym możemy się poruszać, by zacząć kształtować kulturę dobrostanu. Zatem bardzo ważne jest, tu nie chodzi o zaspokajanie wszystkich potrzeb, a o umożliwienie realizowania się pracownika i jakby znajdowanie źródeł, gdzie on te swoje potrzeby może realizować.
Dla mnie bardzo ważny slajd, który Państwo teraz widzicie przed sobą, to slajd, który pokazuje, ile my tak naprawdę tych dobrostanów posiadamy w sobie, bo jest ich aż osiem. Niektóre są zaznaczone z jakiegoś powodu na zielono, za chwilę się z tego też wytłumaczę. Jeśli mówimy o dobrostanie człowieka, to musimy powiedzieć, że najpierw mówimy o tym dobrostanie, który mieszka w jego głowie i nie bez kozery zaczynam, bo głowa jest na górze, podobno rządzi naszym światem, każdym, więc ten dobrostan intelektualny, ta możliwość korzystania z naszych zasobów poznawczych i możliwość szybkiego podejmowania decyzji. Dobrostan fizyczny to jest to, co się trochę wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym, kiedy ten dobrostan fizyczny przestał być dla nas tym priorytetem z uwagi na pandemię i niemożliwość świadczenia tej aktywności fizycznej, jest kluczowy do tego, aby podtrzymywać ten nasz dobrostan intelektualny. Coraz częściej zaczyna się wreszcie mówić o dobrostanie emocji, czyli o dobrostanie tego, co we mnie mieszka i jak ja się z tymi emocjami jestem w stanie, czy też nie jestem w stanie zgodzić, czy też nimi zarządzać. I dzięki Bogu pierwsze jaskółki mówią również też o tym, że idziemy w stronę dobrostanu duchowego, czyli tego, który pokazuje nam, co jest tak naprawdę sensem mojego życia, bo wiele badań, szczególnie z zagranicy, tych, które dotyczą na przykład firmy Google, mówi, że ten dobrostan duchowy bardzo mocno implikuje w to, w jaki sposób my realizujemy się w naszym życiu zawodowym. Te pierwsze cztery dobrostany, które macie Państwo na slajdzie, to są dobrostany wewnętrzne, które mieszkają gdzieś we, we mnie w środku i są zależne te, tylko i wyłącznie od mojego być tu, teraz, w tej organizacji. Druga część slajdu, który Państwo widzicie, mówi o dobrostanie zewnętrznym, czyli o dobrostanie finansowym, o tym, w jaki sposób ja umiem, czy też nie umiem zarządzać swoim portfelem, w jaki sposób ja umiem kształtować środowisko, w którym te finanse są dla mnie bezpieczne i przez nie mogę się realizować, w jaki sposób ja umiem współtworzyć team, zespół, grupę ludzi i kształtować dobrostan relacji, czy to w miejscu zawodowym, czy też w miejscu prywatnym. Kolejny dobrostan to dobrostan wzrostu, czyli tego, czy ja w ogóle potrafię, umiem rozwijać swój potencjał w każdym z obszarów. Czy to będzie hobby, pasja, czy tylko praca, to już nie ma znaczenia. Ale czy ja w ogóle mam w sobie narzędzia do tego, by widzieć, projektować swoją przyszłość jako osoby, która chciałaby realizować się bardziej, więcej gdzieś. No i dobrostan środowiskowy, na którego poniekąd wszyscy mamy wpływ, bo żyjemy w takiej strukturze, w takiej cywilizacji czy w takim kraju, że możemy dbać o ten kawałek podłogi, na którym jesteśmy. I nie bez kozery te dwa dobrostany, które Państwu zaznaczyłam na zielono, są kluczowe, bo tak naprawdę od tego, który mieszka w naszym intelekcie, w naszej głowie, w naszym mózgu, Zależy to, jak będziemy postrzegać swoje zdrowie, bo może on implikować w nasze zdrowie oraz w nasz stan emocjonalny i stan duchowy, a ten dobrostan finansowy, który widzicie Państwo w drugim rzędzie, bardzo mocno implikuje w każdy dobrostan, który widzicie na tym slajdzie, bo może bardzo zaburzać to, w jaki sposób ja odbieram rzeczywistość, może zmuszać mnie do podejmowania złych decyzji finansowych, ale też może zaburzać moje zdrowie. W związku z tym w mojej ocenie, jeśli mamy zająć się dobrostanem, to powinniśmy znaleźć bazę, od czego tak naprawdę powinniśmy wyjść i czym powinniśmy się w pierwszej kolejności zająć. Kiedy mówimy o dobrostanie intelektualnym, to musimy sobie przypomnieć, jak to było z naszym mózgiem w tym momencie, kiedy mieszkaliśmy w jaskini, bo od tamtego czasu nie za wiele się zmieniło, przede wszystkim nasze potrzeby. Nasz mózg bezwzględnie ma tylko trzy potrzeby. Pierwszą z nich jest potrzeba bezpieczeństwa, druga potrzeba satysfakcji, a trzecią potrzeba więzi. I tak w bardzo dużym skrócie, o co chodzi z tymi potrzebami? Otóż, kiedy mieszkałam w tej jaskini, to dla mnie najważniejsze było to, żeby tę jaskinię mieć. Dzisiaj mówimy, mam dom albo będę mieszkała pod mostem. Tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy my w przestrzeniach biznesowych nie stosowali komunikatów, które zabierają nam jaskinię. Komunikatów, które straszą nas, że nie będziemy mieli płynności finansowej na to, żeby zabezpieczyć swoje potrzeby, co z kolei będzie skutkowało obniżeniem naszej jakości życia. Jest to potrzeba, w której biologicznie mamy wgrany mechanizm unikania wszelakiej krzywdy, tej fizycznej, której możemy się obawiać najmniej, ale tej finansowej, tej emocjonalnej czy duchowej. Rok dwa tysiące dwudziesty nie bez kozery pokazał nam, jak może nam wyrządzić świat krzywdę tą fizyczną. Jeśli mówimy o dobrostanie w kategorii potrzeby numer dwa, czyli satysfakcji, to w biznesie ona jest kluczowa do budowania zaangażowania, do tworzenia zespołów, do tworzenia innowacji, do pozostawania w organizacji, bo w tej potrzebie uruchamia się w nas wewnętrznie mechanizm dążenia do nagrody. My chcemy awansować, rozwijać się, dzielić się wiedzą, doświadczeniem, transferować swoje umiejętności. My chcemy, ale ta potrzeba będzie realizowana dopiero wtedy, kiedy zabezpieczymy potrzebę niższego rzędu, a tą tak naprawdę najważniejszą, czyli potrzebę bezpieczeństwa. No i trzecia potrzeba, ponieważ jesteśmy stadem, jesteśmy grupą zbieracko-łowiecką ludziolubną, więc my nieustannie potrzebujemy do budowania więzi ludzi. I ta potrzeba jest najważniejszą, jeśli możemy powiedzieć, w kontekście rozwoju organizacji. Potrzeba więzi skutkuje tym, że talenty zostają w organizacji, skutkuje tym, że organizacja jest stabilna pod względem zasobu ludzkiego, który z tej organizacji nie ucieka. Co więcej, potrafi się samoorganizować w sytuacji kryzysu i jednoczyć na poczet pracodawcy.
Więc my chcemy być nieustającą częścią jakiejś społeczności. Jeśli ta społeczność dla mnie jest bezpieczna, daje mi satysfakcję, to ja chcę w niej zostać. Te trzy kluczowe potrzeby będą generowały nam działania, które należy w biznesie podjąć, by rozpocząć budowanie kultury dobrostanu. Teraz tak sobie pomyślałam, że nikt mi nie pokaże tej chyba zielonej kartki, więc będę musiała się sama pilnować. Otóż bardzo twarde dane, które chciałabym Państwu powiedzieć, co się wydarzyło z nami, Polakami, w roku dwa tysiące dwudziestym. No niestety zasilamy europejskie statystyki w liczbie samobójstw właściwie w każdej grupie wiekowej. Nasz mózg, nasz dobrostan intelektualny podejmuje kluczowe decyzje dla naszego życia i dla naszej przyszłości. Okazuje się, że w dwa tysiące dwudziestym roku zajęliśmy drugie miejsce w liczbie samobójstw młodych mężczyzn i najsilniej jakby w tej grupie te samobójstwa są widoczne, ale seniorzy oraz okaleczenia dzieci stały się również takim bardzo dużym zagrożeniem dla nas jako kraju, w którym przyszło nam funkcjonować. Dlaczego o tym Państwu mówię? Ano dlatego, że według raportu Rzecznika Praw Obywatelskich dwadzieścia trzy procent z nas raz w życiu będzie miało jakieś zaburzenie psychiczne spowodowane niemożnością tak naprawdę kreowania dobrostanu. Czyli nasze potrzeby niezaspokojone będą działały na naszą szkodę. Co czwarty Polak może mieć zaburzenia psychiczne, może mieć obniżenie nastroju, może mieć spadek aktywności życiowej czy też tej zawodowej, może być obarczony takim przewlekłym lękiem, który w nas mieszka. Trudno jest prowadzić działania biznesowe w takim środowisku, trudno jest podejmować decyzje menedżerskie, kiedy w nas jest brak możliwości znalezienia narzędzi do kreowania tegoż dobrostanu. Dlaczego o tym mówię? Bo jeśli chcemy mówić o kulturze kreowania dobrostanu, to musimy się zastanowić, jak to robić. Ja tutaj podam model, z którego lubię korzystać w swojej praktyce zawodowej. Jest to model kształtowania kultury bezpieczeństwa w organizacji, który jest absolutną bazą do tego, żeby pokazać, jak to należy robić z dobrostanem. Nie robimy owocowych wtorków. Najpierw robimy spotkanie z zarządem i zastanawiamy się, co jest kluczowym parametrem, po którym się chcemy poruszać. Potem angażujemy do tego top managementu, top, top management, potem dopiero włączamy niższy szczebel zarządzania, personel, dopiero potem włączamy naszych pracowników i jakby sprawdzamy, walidujemy, w jakich obszarach tych dobrostanów my możemy otwierać, jakie narzędzia, jakie furtki, po to, żeby umożliwiać pracownikom realizowanie się i zaspokajać ich potrzeby. I to ciągłe doskonalenie, walidowanie i sprawdzanie tak naprawdę, w którym jesteśmy momencie, daje nam podwaliny do tego, żeby powiedzieć, teraz dopiero rozumiemy, jak kreować tę kulturę dobrostanu.
Zostało mi osiem minut, pilnuję się. No więc gdybym miała Państwu dać dzisiaj taką złotą zasadę, od czego zacząć, to dam trzy punkty. Pierwsze zdrowie mentalne, potem zdrowie fizyczne i zdrowie finansowe. I dzięki Bogu jest tu z nami ekspertka od zdrowia finansowego, więc ja o nim dzisiaj będę mówiła najmniej. Ale tak w dużym skrócie. Co szósty Europejczyk zmaga się z chorobą psychiczną, co trzy sekundy diagnozujemy demencję na świecie. To znaczy, że nasza rezerwa poznawcza, nasze zasoby poznawcze naszego mózgu skończyły już swoją możliwość reagowania na zagrożenia. Profesor Seligman, ten od stresu, powiedział, że jeśli chcemy kształtować ten dobrostan psychiczny, to możemy to robić według takiego algorytmu PERMA, który Państwo tam widzieliście przed chwilą na slajdzie. Czyli najpierw mamy kształtować coś, co się nazywa pozytywną emocją, gdzie my chcemy wskrzesić w sobie jakiś rodzaj zaangażowania i motywacji, po to, by uruchomić właśnie to zaangażowanie, które ma pokazać nam, że jesteśmy częścią społeczności, potem to ma nas zaciągnąć do kształtowania relacji, nawiązywania relacji, tworzenia nowych, trwałych relacji przez zespół zaangażowania społecznego, który w naszej głowie mieszka. Do tego byśmy mieli poczucie sensu i sprawstwa z tego, gdzie jesteśmy, jakie zadania realizujemy i że to nasze życie zawodowe jest w harmonii z naszym życiem prywatnym. No i ostatni parametr tego zestawu danych to są docenianie sukcesów, osiągnięć, czyli tworzenia takiej przestrzeni, w której pracując na celu osiągamy go. Ten mechanizm jest skuteczny w przypadku wielu firm, a ja pozwolę sobie tylko zostawić Państwu logo firmy Google, które przeprowadziło w dwa tysiące trzynastym roku taki bardzo duży projekt o nazwie Arystoteles, który pokazał, że cechami skutecznego zespołu wcale nie są kompetencje twarde, a ta umiejętność zarządzania bezpieczeństwem, budowania satysfakcji, poczucia sprawstwa i sensu. Ale o tym pewnie przy kiedyś, przy innych okazjach. To, co się dzisiaj wydarza z naszym mózgiem, to jest nadmiar. Nadmiar, nadmiar i jeszcze raz nadmiar. Phubbing, nomofobia, dysmorfizm smartfonowy, zaburzenia takie jak zespół I B I S, czyli zespół braku dopasowania informacyjno-biologicznego, opselitofobia, fonoholizm. Ja mogłabym tych tutaj zwrotów podać dużo więcej, co tak naprawdę dzisiaj skutkuje jednym zdaniem. Mniej znaczy więcej. Dzisiaj należy robić mniej zadań, ale one będą przekładały się na większą naszą skuteczność. To już nie są czasy wielozadaniowości. Nasz mózg tak nie działa. My potrzebujemy złapać równowagę, żeby móc kształtować nasze zdrowie fizyczne, po to, żebyśmy mieli zasoby do tego, aby w tej równowadze kształtować nasze zdrowie finansowe. Dzisiaj, kreując kulturę dobrostanu, musicie Państwo sobie zdać z tego sprawę, że należy wprowadzić wskaźniki, tak zwane K P I zdrowia do organizacji, które mają mierzyć to, gdzie my dzisiaj jesteśmy i jakim zasobem, potencjałem ludzkim i o jakim procencie zdrowia w tym potencjale my mówimy. Mamy przed sobą piękną wiedzę tworzenia programów profilaktycznych, bo nam się to wszystkim technicznie będzie opłacało. Zatem jeśli mówimy o zdrowiu mentalnym, musimy zacząć od stawiania tego mózgu w bezpiecznych dla niego warunkach. Przejdźmy teraz tylko kilkoma slajdami do zdrowia fizycznego. Rok dwa tysiące dwudziesty powiedział nam, że w pandemii, w kwarantannach, w izolacjach mieliśmy zdecydowanie mniej aktywności fizycznej. Nasz mózg jest z reguły leniwy, więc jak on się do czegoś przyzwyczai, to on tej aktywności nie do końca potem chce dużo więcej. W związku z tym to, co jest dla nas ważne, to utrzymanie tej kondycji fizycznej w najlepszym dobrostanie, bo ona będzie wspierała również nasze, nasze zasoby mentalne i będzie dawała nam też takie poczucie motywacji i zaangażowania. Więc tam, gdzie stawiacie Państwo na aktywność fizyczną, jest ona absolutnie kluczowa, bezwzględna, jeśli jest gdzieś w niej pierwiastek rywalizacji, czy też wspólnego dobra, czyli przekierowywania tej aktywności, przeliczania jej na jakieś aktywności związane z C S R M, absolutnie tak. Jest to najlepsze, jedno z najlepszych narzędzi do kształtowania dobrostanu. Wszędzie tam, kiedy mówimy o zdrowiu, nie przewracamy Mount Everest na drugą stronę. Wszędzie tam mamy tworzyć dzienne nawyki, mikrokorekty. Mikrokorekty zachowań po to, by mózg nie zorientował się, że to jest dla niego duża zmiana. Mikrokorekta pokazana w przykładach safety dała tak naprawdę podwaliny do stworzenia zupełnie nowej wiedzy bezpieczeństwa behawioralnego. Mikrokorekta w zdrowiu mówi, że robimy małe rzeczy, wstawiamy trochę więcej wody, dajemy trochę więcej kroków do wykonania po to, żeby przyzwyczaić się do tego, że te aktywności sprawiają nam wielką przyjemność. Zostały mi trzy minuty, więc powinnam się streszczać, ale kontroluję sytuację. Chcę tylko Państwu też powiedzieć, że dobrostan jest naprawdę receptą na to, żeby w organizacji zatrzymać talenty. Chcę też Państwu powiedzieć, że jeśli mówimy o mechanizmie kształtowania dobrostanu w organizacji, to najpierw musimy zacząć od tej wariancji, żeby było tam bezpiecznie. Potem kształtować, żeby było nam zdrowo, a potem, żeby było nam bogato. Bogato, czyli bezpiecznie finansowo, bezpiecznie mentalnie, żebyśmy czuli taką podwalinę tego, że to wszystko działa. Jak to powinno zadziałać? Macie Państwo tutaj pewien algorytm schodów. Nasz bezpieczny mózg, czyli ten zaopiekowany, będzie umiał wyrażać swoje emocje, będzie stosował semantykę zdrowego myślenia i budował dobre, zdrowe nawyki finansowe. A dzięki aktywności fizycznej będzie mógł budować też taki pewien poziom wdzięczności, będzie umiał zachowywać się asertywnie, będzie umiał z jednej strony prosić o pomoc i z drugiej strony pomagać. To na górze to sens, który będzie wykładnikiem mojego życia, będzie pchał mnie do rozwoju i będzie kształtował mój dobrostan. Tego nam wszystkim życzę, więc jeśli mówimy o zdrowiu, zacznijmy od mikrokorekty i od małych nawyków. Mam taki absolutny zaszczyt i przyjemność, że po mnie występuje ekspertka od zdrowia finansów, od dobrostanu finansowego, więc pozwolę sobie tylko powiedzieć, że największym stresorem w naszym świecie wcale nie są dinozaury i mamuty, tylko właśnie pieniądze i ona o tym pewnie powie dużo więcej. Zapraszam Państwa. Dobrostan, neurowiedza w biznesie, kultura zdrowia i kultura bezpieczeństwa. Wszystkim, wszystkim tym się zajmuję i wszystkie nasze prezentacje dzisiaj będziecie mogli Państwo otrzymać w komplecie z certyfikatem.